Wyobraź sobie, że twój umysł to projektor. Każda myśl, którą w nim trzymasz, w końcu zostanie wyświetlona na ekranie twojego życia. Naukowo potwierdzone, to, co utrzymujesz w polu swojej świadomości, czy to pragnienie, czy lęk, wcześniej czy później się materializuje. Dlatego najgroźniejszą rzeczą, jaką możesz robić, jest obsesyjne myślenie o tym, czego nie chcesz. Tym właśnie karmisz swój umysł. A on nie rozróżnia. Po prostu tworzy. Tylko nieliczni potrafią wytrenować swój umysł, by działał na ich korzyść. Reszta żyje w przypadkowej projekcji chaosu. Elita? To ci, którzy codziennie wybierają swoje myśli, jak architekt wybiera materiały do budowy. I nie chodzi tu o pozytywne myślenie. Chodzi o świadome kierowanie uwagą. Skupiasz się na braku, dostajesz więcej braku. Skupiasz się na celu, wszystko zaczyna się układać. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zostaw znak, że też jesteś świadomym twórcą, nie ofiarą przypadku. Like, jeśli rozumiesz. I odpowiedz sobie, czym dziś napełniasz swój projektor. Wspierasz?